Bęben w takim samym stanie. Electrolux Inspire. Nie pamiętam, jaki model tak dokładnie. Patrzcie, jaki z nią problem występuje. Patrzcie.
To jest model EWF 10475W.
EWF 10475W.
Tak.
Patrzcie.
Dobra, zamykaj, zamykaj.
Czy to nie jest krzyżak?
Zamknij.
Zobaczmy programy.
Nie, nie mienią się. A za stara jest.
21 programów. Mamy tutaj opcje jakie jak łatwe prasowanie, time manager, start, pauza, opóźnienie startu, dodatkowe płukanie i tym podobne.
Mhm. Co już?
No już.
To taka cicha, cicha prezentacja, bo jest niepodłączona do prądu, a że nie mamy możliwości jej podłączyć, więc może innym razem.
No. No innym razem, jak przyjdę kiedyś do cioci Danki, to zrobimy test mode i spróbujemy ją zdestruktować.
No to, no, dobra.
Smashing będzie.
No to co? Już kończymy?
Na razie, pano.